Umiłowani w Chrystusie Panu, drodzy bracia i siostry, wydawałoby się, że tekst odczytanej Ewangelii jest tylko zwykłą przypowieścią, która pobrzmiewa w naszych uszach już od 21 wieków i chce uczynić każdego człowieka innym, to znaczy lepszym. W jakiej żyjemy dzisiaj rzeczywistości? Socjologowie są bezlitośni, mówiąc, doświadczamy dzisiaj kultury zdominowanej przez złość, gniew i stres. Niszczą one relacje międzyludzkie, zdrowie i potęgują wzajemną agresję. Człowiek nie czuje się z tym dobrze i gorączkowo szuka sposobu uzdrowienia relacji międzyludzkich. Najskuteczniejszym i najbardziej efektywnym środkiem uzdrowienia tej sytuacji jest wybaczenie. I nie jest to żaden moralista kościelny, ale amerykański socjolog dr Fred Laskin wydał taką diagnozę, spoglądając na naszą rzeczywistość. I chyba się nie mylił. W jednym z muzeów przyrodniczych w prowincji Kolumbia Kanadyjska jest ciekawy eksponat. Są to mocno splecione ze sobą dwa poroża dwóch łosi amerykańskich. Ktoś powie, no cóż, wartość muzealno-przyrodnicza, ale pod spodem jest napis. Gniew. Są symbolem gniewu, który zabija. A potem krótkie wyjaśnienie. Otóż dwa łosie szczepiły się w walce rogami tak, że nie mogły uwolnić się od siebie. I to było powodem ich śmierci. Złączone gniewem i nienawiścią Długo stały i umierały z głodu, pragnienia i wyczerpania fizycznego. W pewnym sensie można zrozumieć bezrozumne zwierzęta, które walczą o samicę, pokarm i przywództwo w stadzie. Ale iluż ludzi, miliony przypadków na tym świecie, kiedy potrafimy poświęcić wszystko, swój majątek, pieniądze, zdrowie, dobre imię, ciągając się po sądach, bo jesteśmy złączeni nienawiścią, która nas zabija. Człowiek powinien być bardziej racjonalny aniżeli zwierzę, a jednak nienawidzi, walczy bez obiektywnych powodów. Jedno z największych zagrożeń człowieka, czyli brak zdolności do przebaczenia. Moi drodzy, dzisiejsze słowa Ewangelii ukazujące sytuację sługi, który prosi Pana. Tym Panem jest Bóg, potrafiący wiele darować i przebaczyć. Ale stając się dłużnikiem miłości, nie potrafi wznieść się na wyżyny miłosierdzia w stosunku do innych, którzy są mu dłużni. Dlatego spotyka go zasłużona kara, aż nie odda swojego długu. Rabini żydowscy w tej materii mieli zupełnie inny pogląd. Rabin zapytany, ile razy człowiek może przebaczyć, aby być w zgodzie z zasadami prawa, odpowiadał 3. 3 razy możesz przebaczyć, więcej nie. I kiedy dzisiaj Piotr staje w obliczu Chrystusa i pyta jako Izraelita, ile razy mam przebaczać, czy aż 7? Bo wydawało mu się 2 razy więcej, czyli będę jeszcze bardziej doskonałym i okażę serce swojemu bliźniemu. A Chrystus ku zaskoczeniu używa znów symboliki, która dla Żydów jest przekonująca. Nie 7, ale 77. Jest to symbol doskonałości, nieskończoności. Oznacza jedno słowo. Zawsze. Przebaczaj zawsze. Nie tylko 3, nie tylko 7, ale zawsze, czyli 77.
Ktoś powie, łatwo mówić o przebaczeniu, szczególnie kiedy tylko z kazalnicy wypowiadamy te słowa. Pytanie, które należy sobie dzisiaj zadać, skoro jesteśmy ludźmi myślącymi i wierzącymi. Ile razy wyrządzono nam krzywdę i my nie potrafiliśmy przebaczyć? I pytanie drugie, ale ile razy my skrzywdziliśmy drugiego i oczekujemy przebaczenia? Odpowiedź na to pytanie sprowadza się do jednego zdania. Żyjemy po to, by nam przebaczano. Tak naprawdę, gdy nie ma tego jedynego zjawiska, jakim jest przebaczenie, ludzkie życie jest pozbawione sensu moralnie i religijnie. Nie zawsze jest łatwo w tej chwili mówić, ale skłonić kogoś do przebaczenia. I musimy zrozumieć to, że jest to proces. Sheila Cassidy, angielska lekarka znana ze swojej pracy w ruchu hospicyjnym, a więc tam, gdzie ludzie umierali, nie mieli już szans na wyzdrowienie, pomagała im odejść z tego świata. Pisarka. Jednocześnie publikując swoją historię, sama opisała, bo była ofiarą tortur i zwracała uwagę na łamanie praw człowieka w Chile w latach 70. Nigdy nie powiedziałabym nikomu, musisz wybaczyć. Nie odważę się. Kim jestem, żeby powiedzieć kobiecie, nad którą ojciec się znęcał, lub powiedzieć matce, której córka została zgwałcona, że musi wybaczyć? Mogę tylko powiedzieć jedno. Bez względu na to, jak bardzo zostaliśmy skrzywdzeni, jakkolwiek usprawiedliwiona jest nasza nienawiść, jeśli będziemy ją w sobie rozwijać, pielęgnować, to ona nas otruje. Musimy się modlić o moc przebaczenia, albowiem przez przebaczenie zostajemy uzdrowieni.
Nie jest więc proste podanie recepty i nakazu moralnego przebacz, bo za tym stoją skomplikowane sytuacje, nasza wewnętrzna, niekiedy zdruzgotana hierarchia wartości i poczucie sprawiedliwości. Ale Bóg mimo wszystko chce od nas tej irracjonalnej po ludzku postawy przebacz. Syracydes, który był przytoczony w pierwszym czytaniu, powiedział wprost: patrz na wszystko, co składa się na życie, na rozkład ciała, przemijanie, na to, że umrzesz. I wtedy zastanów się, czy nie powinieneś żyć, aby przebaczać. Do tej mądrości proroka Starego Testamentu ludzie naszych epok dopisują swoje spostrzeżenia na temat przebaczenia. I tak, jeśli będziesz przemawiał w gniewie, będą to słowa, których zawsze będziesz żałował. Antoine de Saint-Exupéry powiedział: gniew nie oślepia, on rodzi się ze ślepoty. Nie potrafimy, zaślepieni tym, kim jesteśmy, z naszą złością i nienawiścią, zrozumieć, czym jest przebaczenie. Moi drodzy, w jednej z książek amerykańskiej pisarki Doris Donnelley, Przebaczenie w praktyce, jest opisana, oparta na autentycznych faktach historia. Pewnego dnia siedmioletni chłopiec podróżował samochodem z matką i dwoma siostrami. Tego dnia matka była po wielkiej kłótni z ojcem. Była wyjątkowo zdenerwowana i w czasie drogi do siedmioletniego syna zwróciła się i zaczęła ze złością krzyczeć: a ty, nigdy nie chciałam cię. Jedyną racją twoich narodzin była chęć zatrzymania twojego ojca, ale on i tak mnie opuścił, nienawidzę cię. Ta scena zapadła głęboko w pamięć dziecka. Z upływem lat matka bardziej obwiniała syna o wszystkie swoje niepowodzenia. Minęło 30 lat.
I wtedy siedmioletni chłopiec zwrócił się do pisarki. Nie jestem w stanie powiedzieć, ile razy w ciągu tych 30 lat wracałem myślą do tamtego zdarzenia. Prawdopodobnie tysiące. Następnie dodaje, ale w miarę jak długo żyłem, postawiłem się w miejsce matki. Ukończyła tylko średnią szkołę, nie miała pieniędzy. Zaszła w ciążę, urodziła mnie niechcianego. Opuścił ją mąż. Teraz rozumie, będąc dorosłym, czym jest samotność i depresja. Zdaje sobie sprawę z jej bólu i sytuacji. Pewnego dnia, po 30 latach, zdecydowałem się na rozmowę z moją matką. Powiedziałem jej, że rozumiem jej przeżycia i że mimo to ją kocham. Matka nie mogła wypowiedzieć żadnego słowa. Wzruszenie ścisnęło jej gardło. Płacząc, wtuliła się w ramiona swojego syna. I wtedy czas jakby dla nich się zatrzymał, bo jak powiedział, był to początek życia dla mnie, dla niej i dla nas. I tu, moi drodzy, wchodzi wielki poeta i pisarz angielski William Shakespeare, który powiedział: przebaczenie jest podwójnym błogosławieństwem. Błogosławieństwem dla tego, kto przebacza, i dla tego, który doznaje przebaczenia. Jest błogosławieństwem, które niesie jedność z Bogiem i z bliźnimi. Nie jest łatwo, jak widać, mówić o tym, kim jesteśmy i dlaczego mamy przebaczyć. Ale decydując się na wiarę w Chrystusa, zastanówmy się to, co za chwilę powiemy w modlitwie pańskiej. Przebacz nam i odpuść, jako i my odpuszczamy. Jeżeli nie wykonamy tego moralnego zobowiązania, wtedy powstaje pytanie, czym jest nasza wiara i czy Bóg ma prawo nam darować nasze grzechy. A Ty nie prosisz Boga swego. Mój Boże, ulżyj cierpiącemu. Dlaczego karzesz mnie? Dlaczego? Boże, miej litość mnie grzesznemu.
A tyś nie mówił bratu nigdy, że go nie kochasz, nie współczujesz, że tobie wyrządzonej krzywdy nigdy mu nigdy nie darujesz. A przecież wystarczyło tylko jedno słowo, słowo przebaczyć. Moi drodzy, niechże dzisiejsze nasze zastanowienie nad tym, czym jest przebaczenie, pozwoli zrozumieć trudne zjawisko, jakim jest nienawiść i niezdolność do życia każdego z nas. A może właśnie wtedy zrozumiemy, że Bóg oczekuje tak niewiele, bo jeżeli On nam przebaczył, to znaczy, że żyjemy, bo nam przebaczono. A to dzięki Chrystusowi. I żyjemy po to, byśmy przebaczali. I to jest sens naszej wiary i dzisiejszej opowieści o nieuczciwym dłużniku. Amen.